Witam Was, drogie raki, na czytaniu miesięcznym na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To będzie takie czytanie ogólnych, e, ogólnych e, energii na każdą, że tak powiem, sferę życia. E, no i też zapraszam do, do wysłuchania swoich horoskopów ascendentalnych, księżycowych, wenusowych energii. Może coś tam dla Was będzie. No to teraz zaczynamy. Jaki to będzie miesiąc dla raków? O. Cała taka energetyka tego miesiąca jest dosyć taka zaskakująca. E, zaczyna się dobrze, w sensie słońcem, takim zapałem do, do pracy, do, do jakichś nowych, nowych zadań. No i, e, i pojawia się mnóstwo możliwości, mnóstwo różnych spraw, które będziemy mieli na głowie. I jeżeli nie zapanujemy, nie będziemy odpowiednio wybierać, będziemy za długo się też wahać, to może się to skończyć takim przeciążeniem, tak? Takim jakby obciążeniem, że za dużo mamy do zrobienia, za dużo rzeczy po prostu naraz będzie, będzie jakby wołało o swoją, o uwagę naszą, tak? I też jakieś problemy być może, jeżeli nie porobimy odpowiednich wyborów, nie dokonamy pewnych rzeczy, nie wypełnimy obowiązków licznych, to może się to dla nas no, no, tak nie, niekorzystnie, tak, skończyć. Na końcu miesiąca jakby będzie też takie, takie po prostu przeciążenie, wręcz takie dosyć nieprzyjemne, tak? Zobaczymy, jak sprawy finansów dla raków, sprawy finansów dla raków na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Proszę o kartę na finanse dla raków. Trójka mieczy, osiem buław, cztery buławy. A to finansowo jakby wygląda na odwrotną tą e, e, sytuację, to znaczy jakby wchodzicie w tak, takiej energii, jakichś takich strat, jakichś takich zmartwień, być może martwicie się o te pieniądze, może z jakąś taką no, no niefajną jakby Może były jakieś wydatki, które Was obciążyły za bardzo, natomiast w połowie miesiąca zaczyna się jakby jakiś ruch, może jakieś dodatkowe sprawy będą. Właśnie dlatego może tu się pokrywa to z siódemką kielichów, czyli dodatkowe jakieś możliwości, jakieś oferty i możecie ruszyć jakby śmiało do przodu. Jeżeli dobrze to wszystko roz-, rozegracie i będziecie na bieżąco, to się okaże, że ustabilizujecie te finanse, że dla domu będzie to dobry, dobry czas. Natomiast też możecie okupić to trochę taką energią przemęczenia, takiego właśnie w tej dziesiątce mieczy. Zobaczymy, jak sprawy się mają, jeśli chodzi o pracę. Praca dla raków. Praca dla raków w miesiącu wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. O, as buław, gwiazda i rycerz denarów. Ach, widać tak, że jakby energia tej pracy jakby pokrywa się właśnie z energią ogólną, z słońcem, tak? Czyli as buław to jest taki pojawiający się na horyzoncie nowa a, propozycja, nowy, nowy zamysł. A, a, I tutaj widać, że idziecie w to. Jest dużo możliwości, jest dużo wi- wiadomości na ten temat. W połowie miesiąca a, macie szansę realizowania tego, co a, to może być ta praca też związana albo z tym, co robicie, ale rozwinięcie tam skrzydła swoje, albo pojawi się coś nowego, o czym marzyliście, e, e, i będziecie chcieli po prostu to realizować, realizować siebie, tak? Realizować swoje, swoje marzenia. To będzie wtedy to może to też okazać się taka praca marzeń, tak? No i końcówka tam, no to jest rycerz denarów, czyli jakby ta energia powoli będzie szła do przodu, tak? Czyli ta, te finanse będą się poprawiać, tak jak ten as buław, tak jak ta czwórka buław tutaj a, też y, mówi o tym, że, że po prostu ustabilizujecie swoją sytuację na koniec, na koniec miesiąca. A teraz zobaczymy, co w relacjach, co w partnerstwach, co dla singli ewentualnie. Zobaczymy, jaka, jakie energie się pojawią i co to może tutaj dla raków oznaczać. Proszę o karty raków na sprawy uczuciowo-związkowe. Król mieczy, Ósemka mieczy i siódemka mieczy. No, nie powiem, żeby to był jakiś wymarzony miesiąc, jeśli chodzi o uczucia. E, osoby, które są w stałych związkach, mogą się pojawić jakieś takie konflikty spowodowane jakimiś niedomówieniami, e, jakimiś zmartwieniami. Coś może tutaj jakby zakłócić ten spokój. Myślę, że nie ma co sobie jakby nabudowywać jakichś domysłów. Lepiej jakby tu jest taka rada, żeby jednak porozmawiać o tym, o, o tych wszystkich tych. Dla niektórych może się to okazać, że wyjdą jakieś, jakieś oszustwa, tak, na jaw pod koniec miesiąca, że rzeczywiście te przeczucia, które mogliście mieć, to będą jakby uzasadnione, ale to nie dla wszystkich. Będzie tutaj troszeczkę takiego zamieszania, więc lepiej jakby ze spokojem, w takiej no, karcie właśnie Króla Mieczy, czyli racjonalnie podejść do tego, żeby się nie poddawać tym lękom. Zaraz jeszcze dopowiem tą siódemkę mieczy, czego to może, no to tak. To może się okazać, że ktoś jest zaangażowany w jakiś związek, który jest niemożliwy jakby do realizacji na tą chwilę, tak? I będzie się zmiotał, czy to w ogóle jest sens jakby dalej ciągnąć, tak? Ale to też dla niewielu osób. Dla niektórych może się okazać, że, że jakby nie będzie czasu, żeby sobie okazywać uczucia, tak, nawzajem. Także tutaj myślę, że, że jakby w tych kwestiach uczuciowych dosyć ostrożnie, żeby pochopnie nie podejmować jakichś decyzji. Zobaczymy teraz karty na wejście w październik, jakie będziecie mieli energię wejścia w październik. Dla raków. Moc z denarów i kochankowie. O, widzę, że tutaj jakby pod koniec, na, na, na początku października wchodzicie naprawdę w dobrej, takiej stabilnej energii i pewne, pewne wybory, pewne jakieś takie sprawy dotyczące, dotyczące jakby uczuć, czy, czy wybory jakieś takie życiowe, one zostaną dokonane i będzie, będzie jakby do przodu, stabilnie już wszystko szło w październiku. Także się nie przejmujcie, to jest jakby taka przejściowa energia i, i jakby tutaj jeśli chodzi o związki. Natomiast jeśli chodzi o pracę i, i finanse, będzie tutaj szło ku lepszemu, także będziecie wchodzić, że tak powiem, w ten październik już naprawdę z taką stabilną sprawą finansową.
A teraz wyciągnę dla Was jedną kartę taką, co takiego niespodziewanego, jakaś niespodzianka, może jakieś, co może tam ewentualnie zaskoczy, albo co uważać, na co, jeśli chodzi o miesiąc wrzesień dla raków. Proszę jedną kartę Nostradamusa wyroczni dla raków na miesiąc. Siódemeczką. Dobra. A teraz jeszcze jedną kartę rady od Waszych przewodników duchowych, jakichś duchowych doradców, jakichś duchów opiekuńczych. Co dla raków na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dla raków? Jaka rada? Support, czyli wsparcie. No, tak nie będzie widać. Dobrze, to teraz zaczynamy od karty numer siedem wyroczni Nostradamusa. To jest taka karta bardzo fajna, ta wyrocznia jest. I zobaczymy, co... To jest karta, która się, numer siedem się nazywa Kupid, czyli Kupidyn, no sprawy no, miłosne, tak? Ech. I teraz tak, że to będzie jakby, jest jakby potencjał transformacji w, w waszych związkach, tak? Czyli relacjach. I to jakby się te wszystkie negatywne rzeczy zostaną jakby obrócone na, na korzystne, tak? Czyli no będzie ta walka, będą, będą pewne po prostu e, takie trudniejsze dni, ale to <clears throat> jest nadzieja na to, że to się pozytywnie zakończy. Zresztą w tym moim czytaniu też tak wyszło właśnie, że, że to wszystko na już w październiku będzie, będzie jakby hulać dobrze, tak? I to tak jakby ten, to, że macie taki te, ten potencjał transformacji tych relacji czy, czy związku, to jakby też wniesie nową energię w wasze życie, tak? Czyli taką pozytywną. Karta wsparcie, jeśli chodzi o radę, Radę, czyli tak, że ludzie w, przychodzą do naszego życia jakby w, z różnych, z różnych powodów, tak? I my jakby doświadczając tego, tych, tych relacji, też jakby uczymy się na tym, tak? Uczymy się, jakby to powiedzieć, swojej indywidualności, tak? Ale nie ma co się jakby też ze względu na pewne jakieś wydarzenia, nie ma co się, nie ma co się po prostu od, od, od tych ludzi w ogóle odgradzać, tak? Że jeżeli mieliśmy jakieś niekorzystne doświadczenia, to nie, nie odgradzajmy się tam od, od innych i pozwólmy sobie, żeby też oni jakby udzielili nam wsparcia, tak? Że te inne osoby mogą w, jakby też wejść w nasze życie, nauczyć nas czegoś, a inne mogą nas wspierać, tak? Także tutaj rada jest taka, żeby się nie, zamie- nie zamykać na, na innych ludzi, nawet jeżeli coś właśnie w tych relacyjnych, związkowych rzeczach pójdzie nie tak, no jakby to nie, nie może zaważyć też na, na, waszych, na waszym jakby podejściu do innych. Dziękuję Wam bardzo za, za czytanie. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji, do komentarzy. To jest taka, taka wymiana energetyczna między nami. Zapraszam do kolejnych czytań, bo będą teraz nowe się pojawiać różne, także zachęcam.